Witajcie moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się jedną z bardziej ulubionych moich zup. Wręcz kocham tą zupkę. Zajmiemy się kapuśniakiem na mięsie z żeberek wieprzowych. Zainteresowani, więc zapraszam do kuchni. Mam tutaj prawie kilogram mięsa od żeberek bez kości, pół kilograma kiszonej kapusty, około 100 gram podbrzusza wędzonego, może być również boczek, 200-250 gram marchewki, 50 gram selera, prawie pół kilograma ziemniaczków, jedna cebula, no trudno mi powiedzieć, jaka jest waga, a następnie z ziół ziele angielskie, grubo mielony pieprz, majeranek, liść laurowy, sól do smaku oraz kminek. Ilości przypraw podam w opisie filmu. Dodatkowo, jeżeli macie boczek albo właśnie kawałek mniej tłusty, do obsmażenia cebulki oraz tego boczku dajcie troszeczkę oliwy albo oleju. Mięso kroję na takie kawałki i wrzucam do garka. Ziele angielskie zgniotłem nożem, daję do koszyczka, będzie mi łatwiej później je wyłowić. Dodaję do garka z mięsem i zalewam to mięso 2 litrami wody i będę gotował na bardzo małym ogniu, aż mięso będzie miękkie. W czasie, gdy gotuje mi się wywar z mięsem, biorę podbrzusze, kroję mniej więcej na taką kosteczkę i podsmażam bez tłuszczu, bo jak widzicie jest dosyć tłusty, podsmażam na patelni. Cebulkę kroję na niewielką kostkę, zaś marchewkę i seler zetrę na grubych oczkach tarki warzywnej. Podbrzusze ładnie się wytopiło i podsmażyło. Ściągam skwareczki i na tym tłuszczu podsmażę cebulę i gdy ona już będzie taka złota, wtedy dodam marchewkę razem z selerem.
Gdy tak wygląda już cebulka, dorzucam marchewkę i seler. Starłem na grubych oczkach warzywnych. Marchewka nie musi być idealnie ugotowana czy tam uduszona. Ona i tak, i tak wyląduje później w kapuście, więc dogotuje się już bezpośrednio w zupie. Ziemniaki kroję na dość grubą kostkę. I będę gotował w nieosolonej wodzie prawie, prawie do miękkości. Z wywaru wyciągam koszyczek z przyprawami oraz wszystkie mięso, a sam wywar przecedzę. Do bulionu dodaję posiekaną kapustę oraz kminek i pieprz. I gotuję do miękkości kapusty. Kapusta jest już miękka, więc dodaję marchewkę wraz z cebulą i z selerem oraz skwareczki. To podgotuję przez 5-10 minut. Dodam pokrojone mięsko, które pokroiłem na taką większą kosteczkę, oraz majeranek i ziemniaki. Jak zauważyliście, nie dodałem ani grama soli, ze względu na to, że nie wiem, jak słona jest kapusta, bo niestety nie posiadam własnej, a ta jest po prostu kupiona. Więc na sam koniec dodam ewentualnie sól i ewentualnie trochę pieprzu. Kapuśniaczek już, już, już prawie gotowy. Dodaję mięso. Ziemniaczki i majeranek. Gdy to się zagotuje, wtedy sprawdzę, czy muszę dodać soli i pieprzu, czy nie. Teraz test smaku. Nie mogę się już doczekać, jest tak gorąca, że jak widzicie ledwo co trzymam.
Brak mi słów. Po prostu brak mi słów. Uwielbiam kapuśniak, a ten jest naprawdę ekstrunia. Ja się z wami dzisiaj żegnam. Naprawdę polecam. Zróbcie. I trzymajcie się cieplutko. Cześć.